Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie jestem wzruszony tak wspaniałym <clears throat> towarzystwem, w którym się znalazłem. Wracając do warunków uchwalenia tej ustawy, bo przecież nie ja byłem jej twórcą jedynie, ale to był cały zespół ludzi, którzy nad tym pracowali. Ja tylko byłem takim taranem, bo nie miałem nic do stracenia, byłem wolnym człowiekiem, który wybijał y, dziury w murze, który już był dosyć mocno zmurszały. Kraj wtedy pragnął wolności. Ja powiem szczerze, pragnąłem wolności gospodarczej, chociaż trudno sobie wyobrazić wolność gospodarczą bez wolności w ogóle. Jednym z celów, znaczy yy, moje doświadczenie życiowe, już prawie zbliżam się do osiemdziesięciu lat, pozwoliło mi na zebranie pewnych praktycznych ocen. Ja przez dwadzieścia lat byłem, kierowałem państwowymi, dużymi państwowymi przedsiębiorstwami. Potem dwadzieścia lat prowadziłem prywatne interesy w warunkach tak zwanego realnego socjalizmu. Przypominam sobie, że jak Rakowski poszedł do generała Jaruzelskiego z propozycją nowego rządu i Jaruzelski zaprosił, poprosił o, o, o moją kartotekę. I wtedy pyta Rakowskiego, czy ty zwróciłeś uwagi, że ten Wilczek całe życie był tylko dyrektorem. Bo rzeczywiście tak było po skończeniu pracy na Politechnice w katedrze chemii organicznej. Byłem najmłodszym w Polsce wtedy dyrektorem, naczelnym dyrektorem przedsiębiorstwa państwowego. I Rakowski powiedział tak, nawet go pytałem dlaczego i co ci odpowiedział. Odpowiedział mi, że woli mieć, chce, zawsze chciał siedzieć wysoko, żeby mieć jak najmniej durniów nad sobą. I wtedy Jaruzelski wykazał pewną e, zdolność do uśmiechu, bo powiedział, no to teraz będę miał tylko dwóch. Ale <clears throat> nie to było tutaj ważne. Otóż miałem to doświadczenie dwudziestu lat w kierowaniu gospodarką państwową i miałem doświadczenie dwudziestu lat jako rzemieślnika. Mając dwa fakultety, musiałem działać w, w, w ramach rzemiosła, bo nie było innych, nie było innych przepisów. I z tej drugiej części Mojego doświadczenia doszedłem do wniosku, że rzecz sprowadza się do tego, żeby wyrwać gospodarkę z rąk urzędników, biurokratów, którzy specjalnie dusili tych biednych rzemieślników, żeby łatwiej od nich wyciągnąć jakieś tam łapówki. Czy... A poza tym uważali, że jest to władza, dlatego że był taki przepływ z urzędów skarbowych do partii, z partii do urzędów skarbowych. To byli określeni ludzie, którzy nie rozumieli gospodarki, bali się tego, którym było wygodnie w tym, żeby to wszystko było pod kontrolą. Otóż istotą, takim kadłubem tej ustawy było wyrwać jak najwięcej decyzji z rąk rzemieślników. Jak było to ważne, widać, że rzemieślnicy, że tak powiem, znaczy biurokraci się odwinęli i przez te parę lat zdążyli zepsuć nie tylko tą ustawę, ale namnożyć jeszcze tyle przepisów, że ten naturalny odruch społeczny, który pędzi ludzi do pracy na własny rachunek, jest hamowany czy, czy moderowany. <clears throat> Przypominam sobie, jak długo trwała walka o to, żeby nie ograniczać wielkość zatrudnienia w przedsiębiorstwach prywatnych. Chociaż w początku, w preambule praktycznie tej, tej ustawy było zrównanie wszystkich sektorów państwowego, spółdzielczego, bo i taki był wtedy, i prywatnego, to jak przyszło do rozważań, ilu może zatrudniać taki prywatny przedsiębiorca, to ci przedstawiciele tego betonu partyjnego mówili, no jak to, to co, będą przedsiębiorstwa prywatne i będą miały tysiąc osób? Ja wtedy <laughs> mówię, to gdzie wy znajdziecie takiego idiotę, który by chciał się męczyć z tysiącem ludzi? Zaraz mu się zalęgną związki zawodowe i będą liczyć jego pieniądze. I to tak rozśmieszyło to towarzystwo, że ktokolwiek to podnosił, używano tego argumentu, że jakie idioty, że chciał przedsiębiorstwo państwowe, yy, <clears throat> prywatne tak rozbudowywać. Zresztą pamiętam, że często dziennikarze mnie pytali, czy pana prywatne przedsiębiorstwo ma już związki zawodowe. Wtedy odpowiadałem, nie ma, sam dbam o pracowników. I największym sukcesem, jaki, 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 jaki można nazwać, to, to skutki tej ustawy. Jeżeli jest prawdą, a jest prawdą, że w oparciu o tą ustawę powstało kilka milionów przedsiębiorstw prywatnych i że znalazły zatrudnienie tam sześć milionów ludzi, to to był ten moderator, że ten upadek państwowych przedsiębiorstw nie był taki szkodliwy, bo ludzie mieli gdzie odejść. I odeszli rzeczywiście. Pamiętam, że po skończeniu tej kariery ministerialnej często byłem zapraszany na organizowane w tym, w tym czasie w świecie konferencje na temat transformacji gospodarki socjalistycznej czy wolno, o, gospodarki planowej na, na gospodarkę wolną. Zostałem zaproszony na uroczystości dwustulecia giełdy filadelfijskiej. Głupio się poczułem, bo co mogłem powiedzieć, jak w tym samym czasie uruchamiano giełdę w Warszawie. Ale powiedziałem, że mimo że z giełdą to jesteśmy spóźnieni o dwieście lat, to z drugim wymogiem takim podstawowym yy, yy, gospodarki yy, prywatnej jest przewaga sektora prywatnego nad państwowym. I wtedy odważnie powiedziałem, że mogę zapewnić, że osiągniemy co najmniej pięćdziesięcioprocentowy udział gospodarki, znaczy produkcji i usług w sferze prywatnej gdzieś w granicach dwóch, trzech lat. Wtedy wszyscy oczywiście się śmiali. Ja sam uważałem to jako taką prowokację, ale podejrzewam, że byłem bliski prawdy. Że to nadganianie tego przodującego kapitalizmu nie musi być takie wolne. I okazało się, że ten potencjał tkwiący w tych polskich rzemieślnikach czy w polskich inżynierach, którzy się męczyli często na państwowych posadach, był tak ogromny, że tak szybko powstało tyle, tyle nowych przedsiębiorstw. Ja myślę, że znaczy moja ocena gospodarki i stanu gospodarki polskiej jest bardzo pozytywna. Jestem zdania, że to, co się w tej chwili dzieje w naszej gospodarce, e, dzieje się, że tak powiem, normalnie, planowo bym nawet powiedział, że nawet ten kryzys to jest po prostu kolejny e, kryzys, który wbudowany jest jak gdyby w gospodarkę rynkową. I e, martwi mnie nadmierny interwencjonizm państwowy, to co się dzieje w Ameryce i w Europie pod wpływem amerykańskich decyzji, że się odchodzi od tej kardynalnej zasady, że te okresy spowolnienia wzrostu gospodarki są ożywcze, że się wygubi tych słabeuszy, tak jak w stawie trzeba wpuścić szczupaka, żeby te tłuste karpie po, po, pogonił. I sytuacja Polski w, tej, w, tej, w, ty, w tym zakresie jest wyjątkowo. To pierwszy raz się zdarza, że Polskę wymienia się na pierwszym, czy drugim, czy trzecim miejscu, których nie popełniono tych błędów w gospodarce finansowej jak, jak, jak w całym świecie. Największą satysfakcją, jaką mogę odnieść, to jest stwierdzenie dzisiaj tego, że ta ustawa sprzed dwudziestu lat odpowiada w pełni dzisiejszym wymogom E W G-owskim, europejskim. I to jest największa satysfakcja, jaką można mieć. Przynajmniej w czymś jesteśmy, jesteśmy zbliżeni do tego poziomu światowego. Jeszcze raz serdecznie dziękuję na, Takie liczne spotkanie i na miłe słowa pod moim adresem. Długo, dawno ich nie słyszałem. Ja muszę powiedzieć, nie żebym się martwił, ale że tu praktycznie oprócz nagrody Kisiela, którą dostałem za bezczelne zachowanie się, że tak powiem, jako ministra, nikt nie podnosił moich zasług, czy w ogóle zasług tych ludzi, którzy w tamtych czasach walczyli o wolności gospodarcze. Dziękuję bardzo.